Siemaneczko ziomki, z tej strony papap Aniop. Widzimy się w drugiej cze- części po krótkiej przerwie. No i nie jestem koksem. Dobra, yo, yo. Kropki. Edu. Że Edu mi nie będzie edu, edukacji uczyć. Nie potrzebuję edukacji. Haha. Nie wiem, kto musiał być tak głupim, żeby tą grę wymyślić. Jak już się namyśliłem. Ziemia. Poland. Co było otoczone? To się nie liczy. A się po angielsku pisało Poland. Dobra. Cat. Nie. Co, jaki by kraj tu wymyślić? To ja będę duży, wszyscy będą ładnie patrzeć na te słówko. I będą mnie chwalić. O. Kropka. Mam trochę mniej zboczonych ruchów. W takich ruchach, ruchach to mi się zboczenie robi. Kurde! Jeszcze jakieś głupie reklamy. Yy, papier. Dawać tutaj. Dawać mi, chcę porozmawiać z szefem tej gry.
Kiedy będę wreszcie duży, żeby wszyscy widzieli słowo dupa to Agario. Inaczej, dupa to Agario. Ale widzicie, jak ta kropka się boczy teraz mi? Ciekawe, jak się gra w Agario, kiedy o czwartej w nocy. Już wam mówię, jest superowo i prawie nikogo nie ma na Agario. I możesz sobie grać. Ja nie mogę. Ja widzicie, że tutaj dupa to Agario chce e, się powiększyć, pokazać wam ten tekst. Ale jak myślicie? Lepszy Iris. <laughs> Pokemony jakieś. Oh my god. Ta gra się nie da tak strasznie nie ladży. Mój tablet ma za mało ramu, by nagrywać. No. Wreszcie się powiększa mój tekst. Ile ja musiałam zjeść? Inni są mniejsi, inni są zjadalniejsi, a inni są więksi i mniej zjadalniejsi. Ty... Uli. To nazywa... Jak ja nie lubię Agario. A nie wiem, po co to nagrywam, haha, bo widzę tego, to uwielbiają. E? No właśnie, e. No więc, e. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i po prostu komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, komentuj, komentujcie szczerze, jak myślicie, lajkujcie, jak myślicie, czy łapka w górę, czy w dół, ale bardziej wam polecam w górę. Ko- komentarze pozytywne albo i niepozytywne, bo mnie to mam to gdzieś. I co tam jeszcze było? Dobra, nie będę was tym zamęczać. No więc żegnajcie, ziomy.